Cześć wszystkim, Łukasz z tej strony. Dzisiaj Wam chcę opowiedzieć, jak razem z Anią poszliśmy do bardzo fajnej herbaciarni w Kioto. Jest to jedno chyba z bardziej ekskluzywnych miejsc, w których byłem. Przychodzi się tam tylko po to, żeby się napić herbaty, ewentualnie zjeść jakiś deser. W ogóle jak się wchodzi do tego miejsca, to już od razu można poczuć tą atmosferę takiego prestiżu, bo jest wszystko w takim bardzo tradycyjnym japońskim stylu. Wszędzie jest bambus, jakieś drewno, ceramika, wszystko, wszystko to gra, razem gra ze sobą, żeby stworzyć taki niepowtarzalny klimat tego miejsca. Gorąco polecam, żebyście odwiedzili ten lokal, jak będziecie w Kioto, ponieważ herbata tam, jaką serwują, naprawdę różni się od takiej, którą możecie dostać w jakichś innych miejscach, czy taką, którą sobie kupicie na pamiątkę. Po, ponieważ pomijając już ten fakt, że sama herbata jest bardzo dobrej jakości, to osoba, która przyrządza tę herbatę, zajmuje się tym praktycznie od wielu lat i moim zdaniem nie, nigdy nie zrobicie tak, takiej samej herbaty jak osoba, która się w tym specjalizuje. Ja jak spróbowałem tej herbaty, to po prostu zostałem oczarowany. Wybrałem sobie matchę i ta matcha tak bardzo różni się od tych e, u nas w Polsce, czy w innych miejscach w ogóle w Japonii, że to nawet nie ma o czym mówić. Jak piłem matchę w Polsce, to zawsze miałem wrażenie, że ona jakoś tak, nie wiem, pachnie rybą, czy smakuje takim, ma posmak takich glonów. Natomiast ta matcha tam, to było w ogóle nie, nie było tego smaku, tak? Nie było tego zapachu, był bardzo fajny aromat, była pianka na powierzchni tej herbaty, taki aksamitny, delikatny smak, że smak może nie był delikatny, był dosyć mocny, natomiast mam na myśli, że Mam na myśli, że nie był taki ordynarny w smaku.
To jest zupełnie inny smak, naprawdę. I tak jak czasami w Polsce można kupić taką herbatę i mówi się, że śmierdzi rybą. Absolutnie. Tutaj nic nie śmierdzi rybą i jest taki kremowy, taką teksturę ma kremową. Aromat ma bardzo ładny. No i w smaku jest taka bardzo intensywna, ale też nie, nic się nie narzuca. Inne przeżycie. Zupełnie inna herbata.
Trochę jak takie espresso japońskie wygląda.
Tak.
Z pianką, mocne.
Pierwsze, co zrobicie, jak tam wejdziecie, to oczywiście sobie wybierzecie miejsce przy ladzie, bo raczej nie widziałem tam innych miejsc, przy, nie było żadnych stolików. Oczywiście wybierzecie sobie to, co chcecie z menu. Ostrzegam, ceny są dosyć drogie, natomiast warto. Jak się jest już w Japonii, to warto wydać te tysiąc jenów na bardzo dobrą herbatę. Dostaniecie ohiję, czyli po prostu zimną wodę i nie martwcie się, ona jest za darmo, za nią nie będziecie musieli płacić. To jest standard w Japonii.
Tak naprawdę to nie jest woda, tylko ohija.
A co to za różnica?
To jest taka specjalna woda.
Jak już się zdecydujecie na rodzaj herbaty, to w zależności od herbaty zostaniecie poproszeni o wybranie rodzaju naczynia.
Albo ten z żurawiami na dole, ten różowy.
A mi się podoba ten biało-czarny.
No dobra, to weźmiemy czarny. Wszystkie są super.
No, ichiban shita no hidari.
Ichiban shita no hidari.
Ja wybrałem matchę i w moim przypadku yy, wybrałem coś takiego, w sensie można wybrać tylko takie miseczki, w tym się pije matchę. Yy, ja wybrałem dosyć podobną do tej, którą sobie teraz kupiłem na pamiątkę. Była taka czarno-biała. I, po, I potem musicie trochę poczekać. Jak już wybierzecie to naczynie, to potem musicie trochę poczekać, ponieważ to jest cała ceremonia. To jest znane w, w japońskiej tradycji, że ceremonia parzenia herbaty zajmuje trochę czasu. Oczywiście tutaj w tym lokalu nie jest to przesadzone do granic możliwości, tylko to jest oczywiście zaznaczone, że ten proces trochę trwa. On musi tam zaparzyć tą wodę do odpowiedniej temperatury, on poprzelewa ją trochę do różnych naczyń i dopiero wtedy, jak już to wszystko będzie gotowe, dostaniecie gotową herbatę. Ja oprócz tego zamówiłem sobie jeszcze taki deser w postaci zupy z fasolą e, anko, adzuki, fasola adzuki. I ona była słodka. To od razu mówię, że to jest słodka zupa, to jest deser i mi to bardzo smakuje. Natomiast <laughs> Ania mówi, że ona w ogóle nie lubi tej fasoli i wszystkiego, co jest związane z tą fasolą, więc to naprawdę trzeba najpierw wcześniej, trzeba wcześniej gdzieś tego spróbować, żeby można zdecydować się na całą zupę z tego. Ania miała bardzo fajny deser w postaci takich... E, e, jakby to nazwać? Takie to były batonik, no nie batonik, to był taki hmm, trochę jak sezamki, takie, nie wiem, kurczę, tabliczki z sezamu, z jakiejś melasy. To było dosyć twarde, słodkie, ale były też inne smaki, jak gorzki, troszeczkę kwaśnego chyba, ale to Ania musiałaby wam opowiedzieć już o tym. Ja skosztowałem dosłownie tylko jeden gryz od Ani, ponieważ dostała tylko takie dwa małe kawałeczki, więc nie chciałem jej tego wszystkiego zjeść. Śmieszna sytuacja, jak nam, jaka tam się przydarzyła, to taka, że mieliśmy wrażenie, że ten barman, barman, osoba, która nam serwowała tą herbatę, nie, nie zdawała sobie sprawy, że my mówimy no, dosyć dobrze po japońsku. No, rozumiemy przynajmniej to, co się dzieje wokół nas. I oprócz nas w lokalu była tylko jeszcze jedna młoda dziewczyna i wyglądało na to, że oni ze sobą tam coś flirtowali. Flirtowali. Flirtlo, flirtowali. Flirtować, flirtro...
Flirtowali. W każdym razie coś tam ze sobą flirtowali i to... No i to była mega ciekawa sytuacja. Pierwszy raz chyba się znalazłem w takiej sytuacji w Japonii, że ktoś tam sobie flirtował przy mnie, myśląc chyba, że my tego nie słyszymy, no bo nie wiem, czy to jest takie normalne zachowanie wśród Japończyków, że przy innych klientach barman tak sobie coś tam e, pogaduje z klientką. Mam wrażenie, że oni się już po prostu wcześniej znali i dlatego taka sytuacja miała miejsce. Niestety z tego dnia dużo materiału mi uległo gdzieś tam zapodzianiu się, ponieważ nagrywałem to inną aplikacją. Bardzo starałem się, żeby to wszystko fajnie wyglądało. I zainstalowałem sobie inną aplikację do nagrywania na telefonie i nie byłem świadomy, że ona nagrywa do innego folderu. I podczas zgrywania wszystkich plików na zewnętrzny dysk pominąłem po prostu ten folder i zgrywałem wszystko z takiego domyślnego folderu. I oczywiście usunąłem potem moje zdjęcia i filmy na telefonie, jak już to wszystko zgrałem. Się okazało, że niestety właśnie przepadł ten materiał. No prawie dostałem zawału serca, jak się o tym dowiedziałem. Całe szczęście jest on w postaci backupu na Google Drive. Google Drive, ach, całe szczęście wszystko zgrał tak jak leciało, nie patrzył na foldery. Tylko on jest w takiej gorszej jakości, więc e, przepraszam, ale chyba lepiej jak w ogóle coś jest, niż jakby miał tego nie być. Przynajmniej fajna pamiątka i tak jest. Matcha jest e, mieloną herbatą i ona jest w takiej postaci sproszkowanej, w postaci takiego proszku. W momencie, kiedy sobie zamówicie taką herbatę liściastą, którą trzeba troszeczkę poparzyć w taki bardziej tradycyjny sposób, taki jaki my znamy, to dostaniecie takie naczynie i ono ma w sobie taką siatkę lub ewentualnie takie te droższe, prawdopodobnie w tym lokalu mają takie dziurki już w ceramice w samej, żeby odcedzić liście od herbaty. I będziecie musieli sobie trochę poczekać, aż to się zaparzy. I wtedy, będzie, wtedy możecie sobie z tego naczynka tak dozować tyle herbaty, ile potrzebujecie. Im dłużej będziecie czekać na herbatę, to oczywiście tym będzie mocniejsza. Swoją drogą to jest bardzo fajna pamiątka, żeby sobie przywieźć z Japonii. Jest to bardzo w sumie praktyczne, bo można sobie zaparzyć bardzo dobrą herbatę w łatwy sposób. Nie trzeba się męczyć z tymi wszystkimi sitkami i tak dalej, wkładać to do kubków. Mamy wszystko w jednym miejscu. Potem po prostu po zaparzeniu herbaty wysypujemy ten, te liście do kosza, opłukujemy po prostu wodą i jest gotowe do ponownego użycia. Bardzo fajna pamiątka, bardzo praktyczna, ja z tego często korzystam. Kolejną fajną pamiątką związaną z herbatą to jest oczywiście ta miseczka na matcie, na herbatę matcha. No, nie muszę chyba mówić, że po prostu się przydaje albo jako taka po prostu miseczka, albo właśnie naczynie do picia herbaty typu matcha.
We wcześniejszym filmiku nie pokazałem Wam z bliska tej maski, która jest za mną, a dużo dosyć w sumie o niej powiedziałem i w zasadzie to faktycznie było głupie z mojej strony, dlatego zaraz Wam to pokażę. Bu! To jest właśnie ta maska, którą zawsze chciałem mieć e, z Japonii. Jak ją tylko zobaczyłem w jakichś tam innych, nie wiem, czy to grach, czy anime, czy w jakichś filmach japońskich, to sobie pomyślałem, Boże, ale fajnie by było mieć taką na ścianie. E, no, idealnie by było mieć fajnie taką drewnianą maskę, taką jeden do jeden rozmiar, że można by było ją założyć na twarz. No niestety takie maski są drogie. No, jak byłem w Kioto, one kosztowały powyżej piętnastu tysięcy jenów, więc to jest już porządny wydatek na taką no, dosyć ekskluzywną pamiątkę. To mnie kosztowało jakieś tysiąc pięćset jenów chyba z tego co pamiętam, więc praktycznie pół darmo. Myślałem sobie teraz albo nigdy. No i kupiłem sobie taką maskę hannya i jest to moja jedna z lepszych pamiątek z Kioto. Takie maski są wykorzystywane w japońskim teatrze No i one właśnie przez tą nazwę tego teatru nazywają się No-men. Są wykorzystywane przez głównych aktorów w sztuce i służą do odzwierciedlania jego postaci, jego charakteru i jego roli w danej sztuce. Na przykład, no, to jest oczywiste, że to jest antagonista, tak? To jest wiadomo, że raczej nie jest postać, którą będziemy lubić, tak? Tych masek jest kilka różnych rodzajów, oczywiście, w zależności od rodzaju e, postaci, każda, każdy aktor ma jakąś inną maskę. Oczywiście to nie jest tak, że to jest jedna, jedyna maska i każdy chodzi w takiej masce diabła. Mój kot się dobija do pokoju. Co tam? Chcesz też pokręcić filmiki na YouTube? Sushinek. Zobacz. Nie? Boże. No dobrze, to już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tutaj razem z Sushim. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach lub kliknijcie tą łapkę w górę. Mi to bardzo pomaga i zawsze się cieszę, jak Wam też się podoba filmik. W każdym razie to już wszystko na dzisiaj i trzymajcie się na razie, cześć.